Cześć, to ja Fifiak i zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj sobie pogramy nową postacią Lou. Jest! Dropnąłem Lou! Jej! Jestem bardzo zadowolony z tego. Cóż, zagramy duo. Oczywiście. To jest standard. Musicie zostawić łapkę w górę, subskrypcję na kanale, aby nie przegapić. No i jeszcze dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. O, już po raz trzeci gram Lou, ja naprawdę nie wierzę, że go w ogóle dropnąłem. Serio. Ale dobra, szczęście jeszcze jest. Więc trzeba z niego korzystać. Potem szczęście się skończy i będę musiał czekać na nową postać długo. O byle zbyt długo. Nie wiem. O, wielkie starcie, już! No na Ezie. Jeszcze jeden. Gdzie typ? O, jest. Znalazłem typa, rzucę na niego i pyk. 14 par psów, nie, 13, nieważne. Najważniejsze jest to, że wygrana. I jej. Tak zaraz będzie Megabox za 19 tysięcy, będzie opening mały. Ale muszę najpierw odblokować Colonela Ruffsa, żeby go dropnąć, <laughs> bo moje szczęście nie zna granic. Jak na razie nie zna granic. Pięknie. Wezmę sobie ten soczek. No i teraz pokonamy tych ludzi. No proszę bardzo. Soczek. Och, weszło. Kolejny win. No i proszę bardzo, kolejny win. Kolejne tokeny. Kolejny Lou zadowolony. Kolejny gracz zadowolony. Wszyscy zadowoleni. Ja również.
Cóż, brakuje mi tylko Colonela Ruffsa, jeśli chodzi o chromatycznych zadymiarzy. Więc nawet całkiem spoko. I już wielkie starcie, 9 par cubesów S, S, albo M's, jak to woli. Nie, to jest już zbyt łatwe. Albo my gramy z botami, bo przecież kto niby gra na... Kto niby gra tak słabo. No chyba, że tacy, którzy dopiero co zaczynają. No to się nie dziwię. Ale serio. Co można powiedzieć? To jest zbyt łatwe na takim poziomie. Zamierzam wbić wszystkie 5 postaci na 20 rangę do końca sezonu. Uda się. I będzie pewnie nawet 20 tysięcy, jeśli się postaram. No to taki support brawler. Ale patrzcie, jak zablokowałem tego Barleya. No to było łatwe. Nawet zbyt łatwe. Jeszcze potka, nie. No to rzucę to. Nie zbliżą się do mnie. Ale ja oczywiście, że się tam zbliżę. Jeszcze jeden. Teraz nie może mnie trafić. Jest! Na 30 HP przeżyłem bitwę z przepotężnym Karlem. Chodź tu. Mam 11 par cubesów. Nie podskoczysz mi. Nie podskoczycie mi. Jeszcze przeżyłem. Ja nie wierzę. Jest. Jest. Okej, trzecie miejsce. No i proszę bardzo. Tak się wbija. Mamy już 805. Wreszcie jesteśmy na dobrej drodze do zwycięstwa. Żadnego zwycięstwa, coś ty. Do Edgarów brakuje mi jakieś 100 pucharków. Do Surge'a 200 pucharków. Kiełka 300. Colette 350, 650. No i do Lou tak około 450, czyli wejdzie 1000 na stówę.
Czyli to oznacza, że serio jest szansa na 20 tysięcy bez wbijania jakichś 25 rak, czy co? Co tam mamy? Jeszcze z Frankiem, wow. Robimy wbijanie i robimy wielki opening, taki wielki, że będzie na pewno postać. Na 100% będzie postać, mówię wam. Moje szczęście jest takie XD. Serio, tak mogę tylko to zobrazować. To nie jest normalne mieć takie szczęście. Nie no, wiem, że jacyś youtuberzy mają szczęście, że ja się berety. Co mi tam? Ja jestem takim małym youtuberem, więc troszkę się podziwię i już. Dobra, perfekt. Weszło, weszło, weszło. Okej. Ale wciąż wygrywamy. To jest plusik z tych minusików. Oho! Jest, na ezie, na ezie. Ej, ty trzymaj, a ja tam wejdę, zaatakuję ich. Dobra. Nie weszło. Perfekt. Ej, zatrzymajcie tam ich. Dobrze? O nie. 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 Jest. Nie. 89 do 100. Da, pokonałem jednego przeciwnika. Jej. Co? Tylko jednego przeciwnika pokonałem. Jak słabo. Jak słabo. O, ależ mnie atakują. Jednakże mam dużo życia. O, teraz już mnie. Teraz trzeba unikać. Trzeba unikać. Trzeba unikać. Ach, dead. Przecież tutaj się zrespawnię, więc... Co mi tam? To mi nic. O, już damage. Już damage, że aż jak berety.
No to już przegrana, no to łatwa przegrana, no. Okej, jest. Da, trochę tutaj będziemy. Walczymy trochę tych procentów. Teraz trzeba unikać. Zdobywać. Wciąż trochę. O. Wejdzie. No i będzie. Ale wygrywamy, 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 wygrywamy. Wygrywamy. I to jest najważniejsze. Wygrywamy. Przejęli. O nie, teraz przegrywamy. Ej, wszyscy zróbmy fokus tam. Atakujemy. Bronimy, chronimy, chronimy. O, dobra, to już L, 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 L. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie L w komentarzach. Kolejna przegrana. Ja potrzebuję tylko wygrać raz. Proszę. No więc tak. Ja przejmę inicjatywę tutaj. Nie, ty tutaj nie przejmuj inicjatywy. Ja tu przejmę inicjatywę. Idź tam. Serio, ja muszę tu. Do powodzenia. Ja idę sobie tutaj, gdzie nikogo nie ma. O, sobie tutaj przekampę. O, jest. Perfekt. Perfekt. O! Ach! Ach. Wiem, że to daje mi 100 damage, ale to nic. A, to już wszystko, dobra. Czemu mi daje takich słabych teammateów XD? No się zhealował, ty dałeś mu to zrobić. Ja nie mogę nic robić, bo przecież wszyscy niewidzialni. XD. Jeszcze kupił sobie emotki. Fajnie dla niego. Ech. Kill. Nawet nie ma killa! Cóż. Trzeba zagrać inną postać. Od teraz oglądacie mój gameplay. Powodzenia. Albo nie wiem, tam.
Okej. Teraz czas otworzyć skrzynkę. Jej! Skrzynka! Teraz bierzemy Franka na Brawl Balla. Oby nam się udało zrobić chociaż... Czekaj. Wpierw wezmę pana P, a potem dokończymy to Frankiem. Na szczęście to nie jest win, tylko damage. No to cool. Jesteśmy cool. Serio.
Lagi! Jej! Jeszcze te... Nie mówcie, że ten Morty strzeli. A nie mówiłem? Strzelił! To jest zbyt łatwe dla nich. Zbyt łatwe. Będziemy grać. Dopóty zrobimy to. Potem jeszcze 4 winy Frankiem i mamy Big Boxa. A wiecie co? Poczekajcie chwilę. Albo nie. Zrobię na razie gameplay panem B, a potem zrobię skipnę do Megaboxa. Jej. O, kill. Jej. Tylko że o killa. Czemu ona się ciągle kampi? Mogę nam pomóc. A nie mówiłem! W dwójkę to my nie damy rady. Nie, nie, nie! Jest! Uratowani. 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 Dobra. Powinno wlecieć. O, trafił. Mądrala. O, jest. Dobra, nie żyje, ale jest. Mamy to. Jest 1-1. Malagi. Malagi? Dawaj, strzelaj! Jest! Pomimo, że Malagi to przeszła. I mamy 26 tysięcy na mecz. Jej. Uj.
Fiu! Czemuś ty ciągle się chowasz tam, zamiast nam pomagać? Dobra, skip. Okej, został mi jeden kill i jeden win. To jest gra ostateczna. Zaraz wracam. <laughs> Przegram pięć razy i wygram po szóstym razie. Hehe. Okej. Mamy to. Zdobądź karnet zadymiarski lub otwórz skrzynki, aby odblokować. Jest! 30. poziom. I to będzie... Mówię wam, to będzie Byron. Nie. To będzie Byron. Nie. Dobra. Tu trzeba trzech itemów. Okej, co chcesz? Co chcesz, Piotr? Odblokowałeś coś? Nie. Ale dobra, przybyłeś na odcinek, więc jesteś cool. Ach, dwa. Jeden nie świeci się. 61 punktów do Lou. I ile do Colette? 135. Wow. Dobra, ale warto było trochę powbijać. Cool. Sobie poulepszam teraz. Nie, no, Colette to nie mogę. Ale mogę poulepszać Lou na trzecią moc. Dobra, pa.